Jak często guz jest rakiem? To jest bardzo trudne pytanie. Nie prowadzę statystyk, więc tego na to pytanie nie mogę odpowiedzieć, jak często. Dosyć często, coraz częściej, niestety z przykrością stwierdzam, że coraz młodsze kobiety chorują na nowotwory złośliwe piersi. Na dzień dzisiejszy już nie ma czegoś takiego, że przychodzi dwudziestoparolatka czy dwudziestolatka i ze spokojem mogę wykonać badanie piersi i wiem, że nic tam nie znajdę. Na dzień dzisiejszy kobiety i dwudziestoletnie mają nowotwory złośliwe, niekoniecznie związane z mutacjami genetycznymi, z rodzinnym występowaniem nowotworów. W mojej ocenie, bez względu na wiek, tak naprawdę pierwszym badaniem łatwym, dostępnym na pewno dla kobiety będzie U S G piersi. Może oczywiście je wykonać prywatnie, ewentualnie dostać skierowanie od lekarza onkologa czy ginekologa, bądź chirurga. Niestety rodzinny lekarz nie wystawi skierowania na U S G piersi. Drugim badaniem, też bardzo ważnym u kobiet po czterdziestym roku życia, jest mammografia, zwłaszcza w dużych piersiach o budowie tłuszczowej. Natomiast no, na to badanie to już trzeba dostać skierowanie, nawet jeżeli chodzi o kwestię wykonania jego prywatnie. Dlatego też myślę, że w pierwszym rzucie powinno to być U S G piersi, bo ono często nam wyjaśnia, że są to zmiany o typie torbieli, zmian łagodnych, które nie wymagają dalszej diagnostyki. Myślę, że chirurg onkolog tutaj będzie wchodził w momencie, kiedy mamy potwierdzenie nowotworu złośliwego i decyzję o ewentualnej operacji tej piersi. Na początku rzeczywiście konsultacje i jakby dalszą diagnostykę najczęściej prowadzą onkolodzy, klinicyści, którzy po prostu zlecają wykonanie biopsji czy pogłębienie diagnostyki o badania dodatkowe obrazowe piersi i wówczas decydują, czy pacjentka ma wskazanie do leczenia przedoperacyjnego i się tym zajmują, czy do operacji i wysyłają wtedy do chirurga onkologa, by zakwalifikował do operacji.